Nie jestem fanem oceniania filmów na podstawie gier. Zdarza się, że mają bardzo małą zgodność z oryginałem i nie potrafię tego twórcom wybaczyć. Zauważyłem jednak, że do tej pory nikt nie napisał opisu fabuły na Filmwebie, to jest dla mnie zastanawiające. Opisując ten film, nie mam niestety skali porównawczej, gdyż tak szczerze nigdy nie grałem w Mario, aczkolwiek kojarzę postacie z tej serii gier. Na początek powiem, że twórcami tego filmu jest Illumination, studio, które było odpowiedzialne za serię Minionki. Fabuła jest dość prosta, otóż czarny charakter, czyli Bowser, włamuje się do zamku i wykrada z niego gwiazdkę. Wszystko to po to, aby móc ożenić się z księżniczką Peach. Akcja dzieje się w ich magicznym świecie, jednak w prawdziwym świecie żyją dwaj bracia, Mario i Luigi, będący hydraulikami. Jednak ich pierwsze zlecenie nie poszło im dobrze. Słyszą jednak w telewizji o pewnym wycieku, który spowodował powódź, gdzie Mario i Luigi następnie się udają. Na miejscu znajdują tajny tunel, który ich obu prowadzi do magicznej krainy, gdzie obaj zostają rozdzieleni. Luigi trafia na cmentarz, gdzie żyją szkielety i gdzie zostaje złapany przez Bowsera, który siłą wydobył z niego informacje i umieszczony w klatce. Mario za to trafia do Królestwa Grzybów, gdzie żyje tytułowa księżniczka Peach, która rządzi całym królestwem oraz trenuje Mario po to, aby on stał się zwinny, a także pokazuje mu magiczne grzybki. Jedne z nich dodają wzrostu oraz siły, drugie z nich zmniejszają postać, a inne dają kociom zwinność. Wszystko to po to, aby móc uratować swojego brata, Luigiego, oraz odzyskać gwiazdkę, która ma potężną moc mogącą pokonać każdego. Zanim jednak to nastąpi, muszą pokonać Donkey Konga na arenie i połączyć siły wraz z Królem Małp. Tak mniej więcej wygląda fabuła, która jest całkiem niezła, do tego są wszystkie postacie z Nintendo. Mario, Luigi, Księżniczka Peach, Bowser, Donkey Kong, nawet Toad. Do tego film jest przepełniony soundtrackami z Nintendo, chociażby dzwonek Mario, który brzmi jak GameCube
You'd be surprised.
oraz granie na trąbkach, które bardzo kojarzy się z Mario. Oczywiście klimat Nintendo jest, gdyż oprócz tego, że jest skakanie po platformach oraz przeciwnicy, którzy naprawdę są zaprogramowani zupełnie jak postacie z Mario, to jeszcze w którymś momencie są go-karty, co też jest świetnym pomysłem. Do tego film posiada dużo akcji i powiem, że ja się nie nudziłem. Tutaj jeszcze wspomnę o obsadzie. Do tej pory głosu Mario oraz głosu Luigiego podkładał Charles Martinet.
Tutaj niestety Mario i Luigiego podkładają dwie osoby. To w sumie może się nie spodobać fanom. Natomiast wiem, że głosu Mario udziela Chris Pratt, znany ze Strażników Galaktyki, głosu Luigiego podkłada Charlie Day, znany z serii Pacific Rim, a głosu Bowsera podkłada Jack Black, który podkładał Pandę Po w Kung Fu Pandzie. Także Mario to całkiem spoko film, warto iść do kina i naprawdę liczę na kontynuację. W filmie oczywiście zabrakło jednej postaci, mianowicie Yoshiego, aczkolwiek pod koniec filmu jest zapowiedź następnej części, pokazując jajko, z którego on ma się wykluć. Także jest to świetny film i jak już mówiłem, liczę na sequel.